Polsat Music.
Wystarczy zmienić perspektywę i te same chwile zaczynają smakować inaczej. Łap w życiu wszystko, co najlepsze. Z kodem DIETA odbierz 18% rabatu. Nice to fit you. Smakuj każdą chwilę.
A może by tak ciacho?
Spróbuj Kinder Paradiso, puszystego biszkoptu przełożonego schłodzonym śmietankowym kremem. Kinder Paradiso, biszkoptowa przekąska prosto z lodówki.
Moja kawa? O bogatym smaku i intensywnym aromacie. Zaskakująca. Albo kremowa, aksamitna, z delikatną słodyczą. Taka właśnie jest. MK Cafe. Moja kawa.
Podaruj Raffaello i podziel się czułą historią w konkursie. Wyraź uczucia z Raffaello i zagraj o sesję zdjęciową lub 20 000 złotych na niezapomniane wakacje.
Miewasz napady głodu? Senność po posiłku? Wahania energii w ciągu dnia? Odczuwasz apetyt na słodycze i przybierasz na wadze? Te objawy mogą świadczyć o wahaniach poziomu cukru we krwi. Trisulin to aż 3 ekstrakty roślinne dla wsparcia prawidłowego metabolizmu glukozy. Trisulin to połączenie morwy, kozieradki oraz gurmaru, który dodatkowo kontroluje wagę, zmniejszając apetyt na słodycze.
Trisulin i cukier w normie.
Przy ulicy Finansowej mieszkają Planowscy, Ania i Kacper, którzy jak 4,5 miliona Polaków wybrali kartę kredytową czy pożyczkę z pomocą doradcy lub na provident.pl. Provident, jest dobrze.
Włosy tracił mój dziadek i tato, a ja nie tracę kontroli. Wybrałem piankę Minoxidil Doppelherz dla mężczyzn. Nie spływa i trzyma się mocno, tak jak moje włosy. Z pianką zaczynam i kończę każdy dzień. I włosy też wzmacniam pianką. Minoxidil Doppelherz dla mężczyzn to lek w wygodnej piance. 4 miesiące stosowania to 4 razy więcej włosów. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Minoxidil dla mężczyzn od Doppelherz.
Znowu niedomyte naczynia? Zamień twardą tabletkę na innowacyjną kapsułkę Finish Ultimate Plus, która rozpuszcza się szybciej i ma trzykrotną moc czyszczenia, co zapewnia naprawdę czyste naczynia bez konieczności domywania. Finish Ultimate Plus. Najlepsze rezultaty zmywania. Zadbaj też o czystość swojej zmywarki z płynem do czyszczenia Finish.
Nadwrażliwość zębów to dyskomfort, takie przeszywające odczucie po spożyciu czegoś gorącego albo zimnego. Pacjentom, którzy cierpią na nadwrażliwość zębów, polecam pastę Lacalut Sensitive. Chroni przed nadwrażliwością zębów, zamykając kanaliki zębinowe. Lacalut Sensitive działa łagodząco na dziąsła i chroni przed próchnicą. Moi pacjenci czują różnicę. Lacalut Sensitive. Specjalista od wrażliwych zębów.
Już jest nowe Volvo XC90. Elegancja, technologia i bezpieczeństwo w jednym. Volvo XC90 w wersji Ultra już od 1545 zł netto miesięcznie. Zapraszamy na jazdę próbną do salonów Volvo.
Zakupy robię w Lidlu już od czwartku. Mięso mielone z łopatki rzeźnik z kuponem Lidl Plus 1 plus 1 gratis. Coca-Cola, Coca-Cola Zero, Fanta lub Sprite 7,99 za dwulitrową butelkę przy zakupie dwóch sztuka. I kiwi tylko 99 groszy za sztukę. Lidlowy przegląd cenowy.
Pogoda w Polsce zmienna jak ceny. Jak widać w różnych Biedronkach mamy różne ceny tych samych produktów. Dlatego zaleca się dużą uważność podczas zakupów. Chyba że kupujemy w Lidlu, bo we wszystkich sklepach Lidl kupisz te produkty w tej samej cenie.
Kupiliśmy 15 przykładowych produktów w 10 sklepach Lidl i 10 sklepach Biedronka. W każdej Biedronce zapłaciliśmy inną kwotę. Różnice wynosiły nawet ponad 18 zł. A w każdym Lidlu ceny kupionych produktów były takie same i niższe niż w Biedronce. Szczegóły na lidl.pl/koszyk.
Filipek znów się rozchorował. Pewnie znowu skończy się antybiotykiem i zwolnieniem.
Niekoniecznie. To pewnie infekcja wirusowa. Podaj mu syrop Neosine Forte.
Neosine Forte?
Trzeba działać na przyczynę infekcji. Neosine Forte to lek, który zwalcza wirusy. Dzięki temu infekcja może nie przekształcić się w bakteryjną i antybiotyk nie będzie potrzebny.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Jak Filipek?
Super! Neosine to był strzał w dziesiątkę.
Neosine Forte. Przeciwko wirusom, przeciwko infekcji.
Chcę ci coś powiedzieć.
Chcę ci powiedzieć szybko. Chcę ci powiedzieć coś. Ta, ta, ra, pa, pa.
Uwielbiam twoje...
Ja cię kocham. Kocham cię.
Lubię dłonie i ręce.
I nawet gdy czasem próbuję coś ukryć, ty wiesz lepiej.
Dziękuję ci, ciałko, bardzo za to, że mogę czuć.
I wiesz co? Jesteś moim domem. Kocham.
Crispy.
Zastanawiasz się, dlaczego dookoła słyszysz crispy? To znak, że musisz przegryźć coś naprawdę pysznego. Kinder Crispy. Trzy chrupiące wafelki wypełnione mlecznym i kakaowym kremem, oblane mleczną czekoladą z kawałkami ciastek. Kinder Crispy. Chrupie świetnie, smakuje jeszcze lepiej.
Polsat Music. Polsat Music.
A może by tak ciacho?
Spróbuj Kinder Paradiso, puszystego biszkoptu przełożonego schłodzonym śmietankowym kremem. Kinder Paradiso, biszkoptowa przekąska prosto z lodówki.
Podaruj Raffaello i podziel się czułą historią w konkursie. Wyraź uczucia z Raffaello i zagraj o sesję zdjęciową lub 20 tysięcy złotych na niezapomniane wakacje.
Miewasz napady głodu? Senność po posiłku? Wahania energii w ciągu dnia? Odczuwasz apetyt na słodycze i przybierasz na wadze? Te objawy mogą świadczyć o wahaniach poziomu cukru we krwi. Trisulin to aż 3 ekstrakty roślinne dla wsparcia prawidłowego metabolizmu glukozy. Trisulin to połączenie morwy, kozieradki oraz gurmaru, który dodatkowo kontroluje wagę, zmniejszając apetyt na słodycze.
Trisulin i cukier w normie.
Nadwrażliwość zębów to dyskomfort, takie przeszywające odczucie po spożyciu czegoś gorącego albo zimnego. Pacjentom, którzy cierpią na nadwrażliwość zębów, polecam pastę Lacalut Sensitive. Chroni przed nadwrażliwością zębów, zamykając kanaliki zębinowe. Lacalut Sensitive działa łagodząco na dziąsła i chroni przed próchnicą. Moi pacjenci czują różnicę. Lacalut Sensitive, specjalista od wrażliwych zębów.
Gdy nazywasz samochód Grandland, musisz zadbać o to, żeby wszystko było w nim grand. Ma mieć elektryczne logo, mega wielki zasięg napędu elektrycznego i 50 tysięcy inteligentnych diod LED.
Jest grand.
Jasna sprawa.
Nowy Opel Grandland. Go Grand. Nowy Opel Grandland od 999 zł netto miesięcznie w leasingu dla firm.
Hej, Klementyna. Ej, zmontowałaś już nasz film?
Właśnie skończyłam.
Najcenniejsze w życiu jest to, co tworzymy razem. Kultura daje dobrą energię. Dlatego Orlen wspiera ośrodki kultury dla dzieci w całej Polsce.
Już jest nowe Volvo XC90. Elegancja, technologia i bezpieczeństwo w jednym. Volvo XC90 w wersji Ultra już od 1545 zł netto miesięcznie. Zapraszamy na jazdę próbną do salonów Volvo.
Zakupy robię w Lidlu już od czwartku. Wszystkie kabanosy Pikok, dwa opakowania plus jedno za grosz. Świeże jaja Złota Nioska wielkość M, opakowanie aż 30 sztuk, tylko 18,49. I borówki amerykańskie 125 gramów z kuponem Lidl Plus 3,99 za opakowanie. Lidlowy przegląd cenowy.
Pogoda w Polsce zmienna jak ceny. Jak widać w różnych Biedronkach mamy różne ceny tych samych produktów. Dlatego zaleca się dużą uważność podczas zakupów. Chyba że kupujemy w Lidlu, bo we wszystkich sklepach Lidl kupisz te produkty w tej samej cenie.
Kupiliśmy 15 przykładowych produktów w 10 sklepach Lidl i 10 sklepach Biedronka. W każdej Biedronce zapłaciliśmy inną kwotę. Różnice wynosiły nawet ponad 18 zł. A w każdym Lidlu ceny kupionych produktów były takie same i niższe niż w Biedronce. Szczegóły na lidl.pl/koszyk.
Znowu cię coś rozkłada.
Oby nie skończyło się antybiotykiem i zwolnieniem.
To pewnie infekcja wirusowa.
Weź Neozinę Forte.
Neozina Forte?
Tak. Wirusy są najczęstszą przyczyną infekcji, a Neozina je zwalcza. Dzięki temu infekcja może nie przekształcić się w bakteryjną i antybiotyk nie będzie w ogóle potrzebny.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
O, a ty nie na zwolnieniu? Przecież biorę Neozinę Forte.
Neozinę Forte. Przeciwko wirusom, przeciwko infekcji.
Chcę ci coś powiedzieć.
Chcę ci powiedzieć szybko. Chcę ci powiedzieć coś. Da, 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 pa, pa.
Uwielbiam twoje... I cię kocham. Kocham cię.
Lubię dłonie i ręce.
I nawet gdy czasem próbuję coś ukryć, ty wiesz lepiej.
Dziękuję ci, ciałko, bardzo za to, że mogę czuć.
I wiesz co? Jesteś moim domem. Kocham.
Pranie może być trudnym zadaniem. Szczególnie gdy musisz poradzić sobie z zaschniętym brudem i nieprzyjemnymi zapachami. Nowy płyn Ariel Extra Clean Power skutecznie usuwa zaschnięte plamy i nieprzyjemne zapachy nawet w chłodnej wodzie. Usuwa brud i pozostawia po sobie zapach czystości. Nowy płyn Ariel Extra Clean Power.
Wszystko, czego dziś chcę.
Pamięta o tym Intermarché.
Herbata Lipton. Druga gratis.
Aż dech zapiera, zapiera.
Intermarché. Wszystko, czego dziś chcę.
Crispy. Zastanawiasz się, dlaczego dookoła słyszysz crispy? To znak, że musisz przegryźć coś naprawdę pysznego. Kinder Crispy. Trzy chrupiące wafelki wypełnione mlecznym i kakaowym kremem, oblane mleczną czekoladą z kawałkami ciastek. Kinder Crispy. Chrupie świetnie, smakuje jeszcze lepiej.
POLSAT Music.
Polsat Music.
A może by tak ciacho?
Spróbuj Kinder Paradiso, puszystego biszkoptu przełożonego schłodzonym śmietankowym kremem. Kinder Paradiso, biszkoptowa przekąska prosto z lodówki.
Podaruj Raffaello i podziel się czułą historią w konkursie. Wyraź uczucia z Raffaello i zagraj o sesję zdjęciową lub 20 000 złotych na niezapomniane wakacje.
Menmak. Na przemęczenie, na skurcze, na stres, na prawidłowy poziom testosteronu. Menmak. Męski magnes o poszerzonym składzie.
Miewasz napady głodu? Senność po posiłku? Wahania energii w ciągu dnia? Odczuwasz apetyt na słodycze i przybierasz na wadze? Te objawy mogą świadczyć o wahaniach poziomu cukru we krwi. Trisulin to aż 3 ekstrakty roślinne dla wsparcia prawidłowego metabolizmu glukozy. Trisulin to połączenie morwy, kozieradki oraz gurmaru, który dodatkowo kontroluje wagę, zmniejszając apetyt na słodycze.
Trisulin i cukier w normie.
Mistrzu, chodź, pokażę ci moją nową brykę.
O!
Taka jak moja pierwsza.
O, perełka. Chyba dasz się przejechać?
Nieubezpieczony jeszcze.
No to już. Bezpiecz na Mubi.
Na mubi.pl porównasz ceny polis i możesz zaoszczędzić kilka stówek na ubezpieczeniu.
Dobre. Mubi. Tanio ubezpieczyć lubi.
Żywiec Zdrój przedstawia Minerals Plus. Gdy uginasz się pod naporem zmęczenia, sięgnij po Żywiec Zdrój Minerals Plus. Aż 75% dziennego zapotrzebowania na magnez i witaminy z grupy B już w jednym litrze. Żywiec Zdrój Minerals Plus.
Już jest nowy Volvo XC90. Elegancja, technologia i bezpieczeństwo w jednym. Volvo XC90 w wersji Ultra już od 1545 zł netto miesięcznie. Zapraszamy na jazdę próbną do salonów Volvo.
Eksperci Nurofen wiedzą, jak bardzo nagły ból może przeszkadzać w trakcie pracowitego dnia. Sięgnij po najszybszą kapsułkę Nurofen, która wchłania się 3 razy szybciej niż tabletka i działa do 8 godzin. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Nurofen Express Forte. 3 razy szybsze wchłanianie.
Zakupy robię w Lidlu już od czwartku. Mięso mielone z łopatki rzeźnik z kuponem Lidl Plus 1 plus 1 gratis. Coca-Cola, Coca-Cola Zero, Fanta lub Sprite 7,99 za dwulitrową butelkę przy zakupie dwóch sztuka. I kiwi tylko 99 groszy za sztukę. Lidlowy przegląd cenowy.
Pogoda w Polsce zmienna jak ceny. Jak widać w różnych Biedronkach mamy różne ceny tych samych produktów. Dlatego zaleca się dużą uważność podczas zakupów. Chyba że kupujemy w Lidlu, bo we wszystkich sklepach Lidl kupisz te produkty w tej samej cenie.
Kupiliśmy 15 przykładowych produktów w 10 sklepach Lidl i 10 sklepach Biedronka. W każdej Biedronce zapłaciliśmy inną kwotę. Różnice wynosiły nawet ponad 18 zł. A w każdym Lidlu ceny kupionych produktów były takie same i niższe niż w Biedronce. Szczegóły na lidl.pl/koszyk.
Włosy tracił mój dziadek i tato, ale ja nie tracę kontroli. Wybrałem piankę Minoxidil Doppelherz dla mężczyzn. Nie spływa i trzyma się mocno, tak jak moje włosy. Z pianką zaczynam i kończę każdy dzień. I włosy też wzmacniam pianką. Minoxidil Doppelherz dla mężczyzn to lek w wygodnej piance. 4 miesiące stosowania to 4 razy więcej włosów. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Minoxidil dla mężczyzn od Doppelherz.
Filipek znów się rozchorował. Pewnie znowu skończy się antybiotykiem i zwolnieniem.
Niekoniecznie. To pewnie infekcja wirusowa. Podaj mu syrop Neosine Forte.
Neosine Forte?
Trzeba działać na przyczynę infekcji. Neosine Forte to lek, który zwalcza wirusy. Dzięki temu infekcja może nie przekształcić się w bakteryjną i antybiotyk nie będzie potrzebny.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Jak Filipek?
Super! Neosine to był strzał w dziesiątkę.
Neosine Forte. Przeciwko wirusom, przeciwko infekcji.
Syoss. Kiedy twoje włosy tracą blask. Pielęgnacja Syoss Intense Plex. Innowacyjna technologia Plex odbudowuje miliony zerwanych wiązań w twoich włosach, wzmacniając je od środka i na zewnątrz. Dla mocniejszych, zdrowo wyglądających i lśniących włosów. Uwolnij swój blask. Linia Syoss Intense Plex.
Chcę ci coś powiedzieć. Chcę ci powiedzieć szybko. Chcę ci powiedzieć coś. Da, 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 pa, pa.
Uwielbiam twoje... I cię kocham. Kocham cię.
Lubię dłonie i ręce.
I nawet gdy czasem próbuję coś ukryć, ty wiesz lepiej.
Dziękuję ci, ciałko, bardzo za to, że mogę czuć.
I wiesz co? Jesteś moim domem. Kocham.
Crispy.
Zastanawiasz się, dlaczego dookoła słyszysz crispy? To znak, że musisz przegryźć coś naprawdę pysznego. Kinder Crispy. Trzy chrupiące wafelki wypełnione mlecznym i kakaowym kremem, oblane mleczną czekoladą z kawałkami ciastek. Kinder Crispy. Chrupie świetnie, smakuje jeszcze lepiej.
Polsat Music.